Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Fundacja Katarynka, Fundacja Hasco Lek i Fundacja Alarm Cykliczny oraz Zespół Hurt i Telewizja Mini Mini Plus zapraszają na Bajkę bez barier!
Proszę państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie państwu łapę poda. Nie chcę podać. Ach, to szkoda. Nie chcę podać. Szkoda. Rudy ojciec, rudy dziadek, rudy ogon to mój spadek. A ja jestem rudy lis. Ruszaj stąd, bo będę gryzł. Będę gryzł. Ruszaj stąd, bo będę gryzł. Ruszaj stąd.